Siema wszystkim, witam was serdecznie w specialu z Cypru. Obecnie jesteśmy w lesie Pafos i słuchajcie, to jest śmiesznie, bo tu jest bardzo wilgotno, do tego stopnia, że co chwilę pada deszcz, grad, opady konwekcyjne i tak naprawdę raczej tu jesteśmy przejazdem, bo nie jesteśmy loversami gór, tylko bardziej wolimy niziny. W związku z tym oczywiście poszukamy zwierząt gdzieniegdzie, ale to raczej będzie parę kadrów, a cała reszta będzie stamtąd, czyli za tymi górami. Jest piękne wybrzeże, w zasadzie z racji, że jesteśmy na wyspie, no to dookoła jest wybrzeże i gdzieś właśnie będziemy szukać zwierząt. Generalnie plan jest ambitny, bo tutaj żyje bardzo dużo super gatunków, o których wam teraz nie będę mówił, bo jeszcze zapeszę. W związku z tym nie mówię wam nic, tylko zapraszam was na podróż po tej pięknej wyspie. Słuchajcie, wszedłem w ścieżkę, która jest naprawdę absolutnie stuprocentowo wilgotna. Tutaj widzimy mchu naprawdę natura nie żałowała. Spójrzcie, całe drzewa w porostach. Ja. Wszędzie porosty i to takie ogromne porosty. Ale świetne. Cały krzak porostów, który znam i lubię. Kurczę. Nie no, naprawdę to świetnie wygląda. Mchu dużo. No wilgotność 100%, no nie? Oj, to drzewo. Spójrzcie na to drzewo. Ktoś widział takie drzewo? Co to jest? Czerwone drzewo, no. Obłęd. Ja takiego nie widziałem. A wy? Spokój, słuchajcie, w porównaniu do Wietnamu jest taki spokój, to dlatego, że cykad tu nie ma, przynajmniej nie ma w tym miejscu, gdzie my jesteśmy teraz obecnie, czyli w górach. No i jest super. Co prawda pada deszcz, jest bardzo zachmurzony teren, to widać zresztą. Natomiast wyobraźcie sobie, że tam daleko, daleko, jakieś 40 kilometrów jest wybrzeże, a na wybrzeżu jest słoneczko. Więc fajnie, bo klimat się zmienia tak naprawdę z każdym krokiem, ale tutaj temperatura jest bardzo fajna. O, szyszka. Patrzcie, taka sobie. Ponieważ słuchajcie, temperatura nie wiem ile teraz jest, ale myślę, że tak z 12 stopni, więc bardzo dla mnie ultra komfortowo, serio. 12 stopni to jest perfekt. Bluza, kaptur i można chodzić. Ja nie wiem, czy to widać, ale grad pada, czajcie? Właśnie pada grad. W sensie taki ultra mikromalutki, no ale kawałki lodu spadają. Cholera. Patrzcie, nie kłamałem.
Pada grad. O, Nina Koty się dotoczyła.
Masakra.
Zmokłaś?
Tak.
Tylko trochę. Dobra, to jedźmy szukać słońca. Tu jest nasza furka. Słuchajcie, Ford Fiesta. Śmieszna sprawa jest, że na Cyprze wypożyczone auta mają czerwone rejestracje. Obstawiam, że jest to z tego powodu, że kierownica jest po prawej stronie, ale to jest dobre rozwiązanie, bo przynajmniej lokalsi wiedzą, czy uważać na turystów, bo tutaj serio, co chwilę widzimy, jak czerwone blachy gdzieś wjeżdżają pod prąd i tak dalej. Ja sam już raz wjechałem, ale staram się to ogarniać. Tu jest jakaś ruinka. Bardzo ładne drzewo. Tylko ten kontener tutaj psuje wizję, ale ogólnie jest ładnie. Taki lasek. I cypryjska skolopendra, zobaczcie. No raczej to będzie cingulata. Ładna. Taka troszkę niemrawa, bo wiecie, jest chłodno tutaj. Wielkość? Taka wielkość. Możemy ją ruszyć lekko. No ładna skolopendra. Bardzo spoczko. O, jak się ściska. Zmieścisz się tam? Dawaj. No, jeszcze trochę. Dobra, wcisnęła się. To odkładam kamienie na swoje miejsce. To tak, żeby jej nie zgnieść, nie? O. Patrzcie na tego bydlaka. Jest to żołnierz. Ja. Duży, bardzo duży. Może wam pokażę do mojego palca go. Duży, nie? O nie, chyba mi obiektyw zaparował. No i one są tutaj w ogóle. Pochowały się. Muszę odłożyć kamień na miejsce, no bo one teraz chyba zimują, wiecie. Dlatego są takie ospałe, więc odkładam kamień i idę dalej. Zobaczcie, tutaj mamy małą cingulatę i rozpoznaję ją po tym, że młode cingulaty mają niebieskie odnóża. Zobaczcie, normalnie ma niebieskie odnóża, no. Ja cię nie mogę. A tutaj jest steatoda, czyli fałszywa wdowa. Patrzcie, co znaleźliśmy. Normalnie są tu pomarańcze. Takie wielkie. W związku z tym zawsze o tym marzyłem, żeby bezkarnie zjeść całą pomarańcz naraz. Kurde, akurat wziąłem taką dużą. Może mi się nie zmieścić do buzi.
Właśnie wypiłem szklankę soku pomarańczowego prosto z drzewa. Zabłądziliśmy w pomarańczowym lesie. Wszędzie są pomarańcze. Patrzcie. Patrzcie, ile tam leży pomarańczy. Ja. Co za akcja. Nie ma zwierząt, ale jest dużo pomarańczy. Bardzo dużo pomarańczy. Wszędzie są pomarańcze. Gdzie się nie obejrzysz, to są pomarańcze. Taki widoczek mamy obecnie. Bardzo spoko. To jest taka śmieszna wysepka. A tam jest jeszcze jedna. Taka totalnie wysepka. Natomiast tutaj też jest spoczko. Oczywiście kamienie są sukcesywnie podnoszone. Natomiast póki co bez jakichś rezultatów.
Joint pine.
Co? Joint pine. <laughs> Patrzcie. Joint pine. Który to jest? Ten? No nie wygląda. <laughs> Jakieś czarne mrówy. To nas nie obchodzą za bardzo. Ale serio ładnie. Bardzo fajnie. Świetne w ogóle podłoże tu jest, naprawdę. O, kamienie. Podnieśmy. Wij martwy i tyle. A tu? Wije. Nic więcej. Ej, no zobaczcie, jak tu jest. Generalnie trawa wygląda jak dywanik. Co chwilę wjeżdża jakaś taka roślinka. Super. No i uschnięte tego typu. Też jest świetne. Spoko bardzo. O, albo tamten. Ej, patrzcie. Nina znalazła zgromadzenie jakichś gąsienic. Nie za bardzo wiemy, dlaczego to zgromadzenie tutaj powstało. Uuu. Ja obstawiam, że coś jedzą, a ty?
Nie wiem.
Myślę, że może jakąś padlinę będą jadły? Sprawdźmy. Daj różdżkę. Trawę jedzą! Czemu akurat w tym miejscu? Yeah. Słuchajcie, tak mi przyszło do głowy, żeby raz podnieść kamień, który leży na kamieniu, no nie? I udało się, moim oczom ukazała się cudowna cypryjska agama. Połóżmy ją może na kamieniu. Zobaczymy, jak fajnie wygląda w naturalnym środowisku.
Nie no, jest naprawdę przecudowna. Ale jak już ją oglądnęliśmy, to można ją popchnąć, żeby uciekła. I już. I zobaczcie, pod tym kamieniem znalazłem gekona śródziemnomorskiego. To jest jeden z dwóch przedstawicieli gekonów tutaj na Cyprze. Jest gekon śródziemnomorski i jeszcze jest gekon turecki. O nie! To jest młody osobnik, dorosłe tam chyba mają do 10 cm. Taki fajny szkrabik. Kolejna jaszczurka zaliczona. No i znaleźliśmy również kozy. Ale mają rogi. Kozice górskie. Może się uda na tym wyjeździe zobaczyć, jak stoją w jakiejś nietypowej pozycji na drzewie albo na skale. Póki co wcinają aż miło. Dobra, słuchajcie, jest noc i tak naprawdę łazimy już z półtorej godziny, nic nie ma. Przerzuciliśmy milion kamieni, można zobaczyć, jaki jest biotop. Strasznie kamieniście, natomiast znaleźliśmy kolejną agamę cypryjską i jest ona, słuchajcie, dużo większa niż ta ostatnia. Zobaczcie. Już ubarwienie ma takie bardziej dorosłego osobnika, bardziej stonowane na pewno. Swoją drogą ciekawe, że młody osobnik był bardziej kontrastowy. Dlaczego ją trzymam za ogon? No bo agamy nie odrzucają ogona, także nie muszę się martwić o to, że ona wystraszona odrzuci ten ogon i go nie będzie miała. Jaka fajna. Generalnie insurance w samochodzie nam nie obejmuje urwanych kół i wahaczy, ale może jakoś sobie poradzimy. O, jak ładnie. Pod tamtym kamieniem, ale jest strasznie słonecznie, więc poszliśmy do cienia. I cholera, czytałem o żabach na Cyprze i zapomniałem wszystko. Także na pewno macie tutaj gatunek. I tak ona wygląda. Ale jest ładna. Taka masywna bardzo. Zobaczcie, jakie ma nogi grube. Ziomeczki, dotarliśmy do Pine Forest, czyli no do lasu, który jest iglasty, bo internet powiedział, że największe prawdopodobieństwo, żeby znaleźć Chaetopelma olivaceum, jest właśnie w takim biotopie. No i jak widzicie, są tutaj kamienie i wyczytałem również, żeby szukać pod płaskimi kamieniami i spójrzcie na to. Na początku zobaczyłem tą gęstą sieć, no ona ewidentnie świadczy o tym, że to ptasznik ją uplótł, ale to... Widzicie? To jest najprawdziwsza wylinka ptasznika. W takim razie znajdziemy tego ptasznika. Zobaczcie, co to za pająk. No wygląda, kurczę, z budowy trochę jak... Nie wiem co. No słuchajcie, wygląda bardzo złowrogo. O, to jest dorosły samiec, tego nie bierzemy.
Jest wściekły. Dobra, to odpuszczamy samca, ale może znajdziemy samicę w takim razie tego gatunku. Strasznie dużo czaszek kozic górskich tutaj spotykamy. A tą zdecydowałem się nagrać, bo jeszcze jej się róg ostał. Ale fajna, nie? Bardzo spoko. Drugi róg jest tu. Co chwilę jakieś kostki. No a pokażę wam ścieżkę właśnie tych kozic. O nie, zaczyna padać, niedobrze. To jest śmieszne, bo jak widzicie, niby tu jest ścieżka, nie? I można by pomyśleć, że no to człowiek. No nie, bo to jest taka ścieżka liliputa, dlatego że to sobie te kozy robią te ścieżki. Mamy ją. Tam, słuchajcie, tutaj pod tym kamieniem jest Chaetopelma olivaceum. Tak dosłownie zerknąłem, że ona tam siedzi i odłożyłem, żeby to z wami zrobić. Wydaje mi się, że to jest dorosły samiec, bo miała takie wątłe nogi, ale przekonajmy się. Tylko zanim to ja sobie znajdę coś na wzór pensety. Albo różdżki. Dobra, i patrzymy, co tu jest. No jest.
Nie chcę, żeby uciekała.
<laughs> O, wkurzona bardzo. Dobra, złapmy ją, ja postaram się zobaczyć płeć, ale to może być problem, bo jest bardzo chuda. Tak, kochani, to jest dorosły samiec. O, widzimy haki na goleniach, tutaj na pierwszej parze odnóży. No a na nogogłaszczkach są bulbusy, ale to tego już nie zobaczymy. Dorosły samiec Chaetopelma olivaceum. Odkładamy go do swojej nory i... No ale zagrzmiało. Miejmy nadzieję, że dotrzyma na sezon i znajdzie jakąś samicę. Patrzcie, pod kamieniem jest fajna agama cypryjska. W związku z tym złapmy ją i ją zobaczymy. Dużo, dużo ciemniejsza od tej, którą widzieliśmy wczoraj młodziaka. Słuchajcie, one dorastają do 35 cm i są to największe jaszczurki Cypru, więc póki co spotykamy maluszki. No ale trzeba je przez... Jeju! Po prostu ma taką strasznie agamią głowę.
Jaka fajna.
Nie na czym ma agamę, oh damn.
Bo ją sparaliżowało.
Wiesz co, ona spała? Słuchajcie, patrząc na wielkość, to obstawiam, że to jest samica. Spójrzcie.
Mamy tutaj Mesobotus, ale to jest odmiana z Cypru, z tego co wiem. I właśnie on żyje tylko tutaj. W sensie ten konkretny. No widzimy, o co tu chodzi z tym skorpionem, nie? Strasznie jadowity. Jest w Polsce na pierwszej liście zwierząt zakazanych ze względu właśnie na siłę jadu. I no najzwyczajniej w świecie nie wolno go w Polsce mieć. No. Dość jest duży, wiecie? Pokażę wam przy moim palcu, tak nie ryzykując za bardzo. Taki. No, całkiem, całkiem. Ale zostawiamy tego pana tutaj, albo panią. Zapraszam was na pierwszy epizod serii Gotuj z Zającem. Mamy tutaj ośmiornice, które kupiliśmy mrożone. Już mrożone nie są. W ogóle swoją drogą, patrzcie, ona tutaj ma tą głowę, znaczy ten płaszcz. I nigdy nie widziałem, jak to wygląda. I patrzcie, i w momencie, kiedy ona ściska ten płaszcz, to tam ma wodę i ją wytłacza, no nie? I dlatego właśnie ona tak odpływa. To jest spoko. Mamy tutaj parę ośmiornic. No więc, moi drodzy, zgodnie z przepisem, który znaleźliśmy na YouTubie, to musimy sobie odseparować dół, czyli te macki całe. Powiedzmy... A, skwierczy.
Ue.
To jest obok. Tutaj mamy kaptur. Odcinamy głowę. To jest głowa jak coś. I ona jest niezjadliwa. Wyrzucamy to. I wyczytaliśmy również, że trzeba jakoś ściągnąć skórę z tego kaptura, która jest gruba.
Do miseczki trzeba włożyć z wodą.
Po co?
No tak zrobię zabawę.
Patrz. Patrzcie. I tutaj nam zostaje czyste mięsko. Następnie powinienem wyciąć tutaj jej dziób, zęby. Natomiast widzę, że kupiliśmy ośmiornice, które ich nie posiadają. Także ja się biorę do krojenia i będziemy to wkładać do piekarnika. Aha, piekarnik, moi drodzy, ustawiamy na 180 stopni. Będzie się ona piekła mniej więcej 15 minut.
20.
Mniej więcej 20 minut. Oprawiliśmy ośmiornicę. Mamy do dyspozycji macki. Piękne macki. O, widzicie, woda się zgromadziła, która jest niechciana, więc odlejmy ją. Będziemy ją rozkładać na brytwance. Do dyspozycji mamy z przypraw sól morska cypryjska, pieprz czarny wszystkim znany, czosnek granulowany, bo jesteśmy leniuszkami i nie chce nam się kroić prawdziwego, a z racji, że ignoranci z nas nieźli, no to nie będziemy czuli różnicy. Macuszka została, jak najbardziej również ją upieczemy, powiedzmy tutaj. I teraz co? Sól najpierw, ilość nie mam pojęcia.
Troszeczkę.
Na oko. Podobno, słuchajcie, ośmiornica jest smaczna, więc też nie ma co przeginać z tymi przyprawami. Dalej pieprz. Ty lubisz mniej pieprzu, tak?
Tak.
A ja więcej. Wybierz.
To daj na razie mniej, a później sobie najwyżej na tym popieprzysz. Bo żeby smak był jakiś.
No będzie smak.
Tak to wszystko popieprzysz, będzie niedobre.
I generalnie, słuchajcie, przepis mówił, żeby użyć oliwy z oliwek. Nas nie stać na oliwę z oliwek, więc mamy Vitador Sunflower Oil.
Tylko że jest go resztka, bo wczoraj, a pokażę wam. Kupiliśmy kalmary. Sprawa się rozchodzi o to, że Squid Rings in Butter. Rozkmincie, że te kalmary to jest blef. Te kalmary są zrobione z jakiejś... Rozkminiliśmy papki kalmarowej, bo masy kalmarowej, bo nie ma czegoś takiego jak perfekcyjnie okrągły kalmar, tak jak wszystkie są.
Masy.
I słuchajcie, panierka to jest pączkowa masa i jak to usmażyliśmy, to po prostu smakowało jak niedobry pączek, który nie był ani słony, ani słodki i smaku kalmara też nie było. A kupiliśmy dwie paczki, więc te kalmary pójdą dla kotów okolicznych, których tutaj nie brakuje. Wracając do oleju, po kapce na sztukę. I według internetowego przepisu osoby, która jest niezweryfikowana, będzie to pyszne. Trzecia minuta pieczenia. Okazuje się, że ośmiornica jeszcze wykazuje ruchy. No, ośmiornica kurczy się bez dwóch zdań. Po 20 minutach wita nas tak naprawdę resztka ośmiornic, które wsadzaliśmy. Co my tu widzimy? No tak naprawdę to... Ta jest ładna, trzeba przyznać. Reszta ciężko powiedzieć. Kaptury fajnie, napompowały się. Tutaj mamy jeszcze ziemniaczki przysmażone na patelni. No i trzeba nakładać. Właśnie dojechaliśmy do jakiegoś meczetu, który został wzniesiony w XVIII wieku. I słuchajcie, w zasadzie głównym powodem, dla którego tu przyjechaliśmy, są koty, bo Nina Koti na Instagramie lubi koty, więc przyjechaliśmy je pooglądać. Jest ich strasznie dużo. Są wszędzie. Nigdy nie widziałem tylu kotów naraz. W każdym możliwym miejscu leżą. Daj pan piątaka na karmę. Albo chociaż dwójeczkę na suchą karmę byś pan dał. Ja se tu leżę. Meczet z zewnątrz i meczet w środku. Śmiesznie, bo jest tak strasznie mięciutko tutaj. No ale tak bym powiedział, jest tutaj pustawo, bym powiedział. Słuchajcie, oficjalnie jesteśmy na Cyprze Północnym i on teoretycznie należy do Turcji, a praktycznie nie należy do żadnego kraju, bo nie jest uznawany za kraj. I gdzieś zgubiłem... O, patrzcie! Co prawda bez ogonka, ale znaleźliśmy drugiego z dwóch przedstawicieli gekonów na Cyprze. Jest to gekon turecki. Strasznie się cieszę. Weźmy go na rękę i zobaczymy z bliższa. Też bardzo malutkie gekony. Paręnaście centymetrów dorosły osobnik. No ale widzimy, że no jest on już bardziej kolorystycznie ubarwiony od śródziemnomorskiego.
No niestety nie wiemy, jaki by miał ogonek, gdyby był cały, no ale przynajmniej możemy zauważyć, jak wygląda ogon, który odrasta właśnie u gekona. Wygląda w ten sposób. On jeszcze troszkę bardziej będzie przypominał tą nasadę ogona, natomiast nigdy nie będzie taki jak przed autotomią, czyli przed właśnie odrzuceniem ogona. Gekony oczywiście odrzucają ogony w momencie, kiedy no jakiś napastnik na przykład je złapie za ogon, no to jest, że tak powiem, ostatnia deska ratunku, żeby uratować sobie życie. No i ten kiedyś sobie to życie uratował, ale równie dobrze mógł po prostu jakiś spadający kamień czy inne rzeczy przygnieść mu ten ogon. Udało się. Znaleźliśmy wszystkie gekony, jakie występują na Cyprze. Tego sobie puścimy, a jeszcze zobaczcie tutaj. Jest Huntsman Spider, kochani. To jest jedyny Huntsman Spider z Cypru. Nie pamiętam gatunku, musicie mi wybaczyć, ale właśnie wam się pojawia ten gatunek. O, witaj! Zobaczcie, z lewej strony mamy Huntsman Spidera dorosłego, a z prawej... Z prawej dobre pytanie. Jedno jest pewne, ten prawy jest tak napompowany, że głowa mała. Ojejku. Jedyny Huntsman Spider z Cypru. Dacie wiarę? Świetnie. Ej, patrzcie, pod kolejnym kamieniem wita nas to. Zaraz to zbadamy. Oraz doskonale wszystkim znana agama. I zobaczcie, ona też ma inne ubarwienie. Tak bym powiedział, ubarwieniem przypomina trochę agamę brodatą. Nie, no nie mogę. Jakbym widział małego brodacza. Niesamowite. Tu wyszedł taki, niestety, no najbliżej w tym momencie. Bliżej nie będę. Także pomijamy go. Może się uda go zidentyfikować. Ej, spójrzcie na wielkość tych żołnierzy. O, fuck. Spójrzcie na to. No nie, no są po prostu, to są najwięksi żołnierze, jakich widziałem w życiu. No ogromne. To jest chyba już super żołnierz, nie? Chyba jest też taka kasta. Tam już im nie rozkopujemy. Zobaczcie, znaleźliśmy drugiego tureckiego. On też miał kiedyś stracony ogonek, no ale jak widać już tak naprawdę długość jest całkowicie zregenerowana. Natomiast no wzór to niestety nie jest to. No i tak to właśnie wygląda. To tak w roli ciekawostki pokazuję kolejnego, bo właśnie widzimy, jak wygląda ten zregenerowany odwłok. Nie odwłok, ogon. A poza tym gekon słodziutki bardzo. O, jaki fajny. Moi drodzy, to jest złota plaża i tutaj można spotkać żółwie morskie, ale niestety w letnich miesiącach, więc no z racji, że teraz jest zima, to nie bardzo, ale jest dość malowniczo.
Ej, słuchajcie, jest dzień Półwyspu Północnego i wyczytaliśmy, że na samym końcu tego półwyspu żyją dziko osiołki. I to jest ich naturalny tutaj teren występowania. <laughs> No i rzeczywiście. Osiołki! No, cześć. Bo ty byś chciał coś zjeść, no nie? Cześć. Cześć. Ojej. Tu swędzi? Uuu, dajcie coś mi tutaj do jedzenia. Nie mam nic. Nic dla ciebie. A ja bym hapsnął. Ale bym hapsnął. Ja też bym hapsnął. <laughs> No ty, o, dzień dobry. <laughs> O nie. Dotarliśmy oficjalnie na sam koniec wyspy. To jest północny koniec Cypru. Dalej już nic nie ma. Są tylko flagi tureckie i tyle. Jest strasznie przejrzysta woda, przynajmniej na taką wygląda. A tutaj mamy widok na południe Cypru. Tak to wygląda. I samochody przyjechały. A rozkmincie, że my tutaj szliśmy na nogach całą tą ścieżkę, aż po horyzont, bo stwierdziliśmy, że tam trzeba zostawić auto, bo są za ostre kamienie. A wiecie, jesteśmy w państwie, które nie jest państwem, więc nie mamy żadnego insuransu na nic. Na samochód, na siebie i tak dalej. Więc no zdecydowaliśmy, że tam zostawimy auto, żeby czasem na przykład opona się nie przebiła. No bo był mega przypał, żeby tutaj jakąś pomoc wezwać. Spójrzcie. Znaleźliśmy malutkiego scynka. Tutaj scynki chyba, mogę się mylić, jak nie to poprawię. Scynków gatunki żyją 3. To jest właśnie jeden z nich. Tylko że jest maluszkiem. Wcześniej widzieliśmy gdzieś takie. No i problem z nimi jest taki, że jeśli mamy spotkać takiego na kamieniu, wygrzewającego się, to nie ma szans go nagrać. Z tego względu, że on jest nagrzany i cholernie szybki i w gotowości. A takie spod kamieni właśnie wykazują cierpliwość, można powiedzieć, do nagrywania. Dobra, wypuszczamy go. Zobaczcie, znalazłem dorosłego gekona śródziemnomorskiego. Spoko, w końcu jest duży śródziemnomorski, bo widzieliśmy same małe. Postaram wam się go pokazać przy moim palcu. Taki. No, całkiem. Tak ile ma? No z 12 cm, z 10?
Bardzo spoko gekonik. Ej, zobaczcie, no takiej szczypawicy to ja jeszcze nie widziałem. Ogólnie szczypawic, słuchajcie, jest tu strasznie dużo. Spotykamy całe kolonie szczypawic. No ale to jest wyjątkowy wybryk jak dla mnie. Kochani, właśnie jesteśmy w zoo i udało się znaleźć dorosłą agamę. Nie wierzę, to jednak prawda, że są duże. Szkoda, że nie podejdę bliżej, ale wierzcie mi na słowo, że ona ma te 30 centymetrów. No i po agamie. Tutaj jest w miarę fajny teren. Cały wysłany kaktusami. Spoko to wygląda. Owoce opuncji są jak najbardziej. No i nieźle. Ale powiem wam, że ogólnie to co jest słabe, słabe. W sensie zwierzęta mają strasznie mało miejsca. Ptaki mają małe klatki, a wybiegi dla dzikich zwierząt, nie wiem, strusi i tak dalej są niedopuszczalne. Właśnie jesteśmy na komercyjnym show papug w zoo. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. <laughs> Special dobiegł końca. Właśnie nagrywamy końcówkę w grobowcu z czasów hellenistycznych. Tutaj chowali ludzi, tych bardziej zamożnych, to są tak zwane grobowce królewskie. No i co mogę powiedzieć więcej? Jeśli film wam się podobał, koniecznie łapka w górę i koniecznie subskrypcja, jeśli ktoś nie subskrybuje. A jeszcze w ramach informacyjnych, ten special tak naprawdę powstał przez przypadek, bo miałem nic nie nagrywać, bo to był bardziej taki wyjazd prywatny, żeby odpocząć. No ale jak wyszło, tak widzicie. Także to był special, który ufundowałem sobie sam. Natomiast, kochani, już są zbierane pieniądze na moim Patronite na kolejny special. Także trzymajcie kciuki, a jeśli ktoś chce zostać moim patronem i wesprzeć kanał, to zapraszam do linku poniżej. To tyle, trzymajcie się, a ja idę zwiedzać grobowce.